Rozmawiamy w momencie, kiedy inne kraje zaczynają naśladować Polskę, jeżeli chodzi o upowszechnianie obrotu bezgotówkowego. Podobno Czechy zamierzają naśladować rozwiązania zaproponowane przez fundację w Polsce.
To już nie jest podobne, panie redaktorze, to już się dzieje, bo tam ogłoszono oficjalnie i co jest ciekawe, jesteśmy po prostu bardzo z tego zadowoleni. Jest to wręcz kopia tego rozwiązania, które jest u nas, czyli po prostu tutaj ja bym chciał troszkę rozszerzyć, bo fundacja jest tylko pewną etykietą przedsięwzięcia, za którym stoi duża część tak zwanego ekosystemu płatniczego, bo tutaj są wydawcy kart, czyli banki, tutaj są agenci rozliczeniowi, są agencje, są organizacje płatnicze Visa, Mastercard. Naszą zupełnie, powiedziałbym, jakby innowacyjną rozwiązaniem jest udział ministerstwa i można powiedzieć szerzej rządu i to robi z tego przedsięwzięcia dużo więcej niż tego przedsięwzięcie, nazwijmy, biznesowe albo czysto misyjne. Jest to rozwiązanie, które można powiedzieć godzi kilka interesów, prawda? Czyli z jednej strony mamy wygodę klienta i upowszechnienie płatności kart, mamy po prostu w ogóle ucyfrowienie małego biznesu, to bardzo mocno służy, ale też, co dla nas nie jest głównym celem, ale nie możemy tego też nie widzieć, z punktu widzenia państwa, likwidowanie, powiedziałbym, czy ograniczanie szarej strefy. Te wszystkie trzy elementy są bardzo doceniane właśnie wśród tych, którzy chcą nas naśladować.
I Czesi chcą jakby wszystkie punkty, które my wprowadzamy w Polsce, także u siebie zrealizować, czy też chcą realizować tylko część tego przedsięwzięcia?
No z tego, co ja wiem, to wszystkie punkty, dlatego że po prostu w ogóle, jeżeli by wyobrazić sobie, że na przykład nie ma tutaj tego elementu publicznego, to oznacza, że mamy po prostu na przykład też określony mniejszy dojście w takim programie do sektora niekomercyjnego, prawda? Bo co nam daje obecność rządu w naszym programie? Z jednej strony to, że my rozszerzamy na tak zwany sektor publiczny i tego się to się nie może odbyć po prostu jakby wbrew państwu, prawda? Państwo jest tym zainteresowane, każdy powie, że to jest oczywiste, ale wiele rzeczy oczywistych nie jest realizowanych. Po drugie w ogóle czasami są potrzebne takie wspomagające regulacje. I w Polsce, ja nie wiem, jaki jest system w ogóle w Czechach, ale w Polsce taka regulacja jest już jakby w toku. Otóż Ministerstwo Przedsiębiorczości i Technologii złożyło wniosek, znaczy projekt ustawy na temat obowiązku akceptowania co najmniej jednego instrumentu bezgotówkowego przez podmioty gospodarcze. Bez sankcji, czy jest to, ma charakter takiej, powiedziałbym, mocnej sugestii, ale równocześnie, powiedziałbym, jednoznacznie wskazuje jakby, że te interesy różne, które tu wymieniam, się łączą.
No i jest jeszcze druga informacja z rynku, szeroko mówiąc, obrotu bezgotówkowego. Otóż okazuje się, że Polska jest pierwszym krajem na świecie, jeżeli chodzi o liczbę terminali, gdzie można dokonywać płatności bezgotówkowych. Czyli właściwie można powiedzieć, że w każdym terminalu, jeżeli jest, można zapłacić bezstykowo.
Tak, to jest bardzo ważna informacja. Bardzo często w ogóle te takie dane różne cząstkowe, one po prostu w jednych przypadkach są pozytywne, w innych negatywne, ale jeśli słyszymy coś, że coś jest 100%, prawda, to tu już nie ma jakby wielkiego pola interpretacji. Rzeczywiście wszystkie zainstalowane terminale w Polsce mają funkcjonalność akceptacji kart zbliżeniowych. Nie wszystkie karty jeszcze takie są. Łącznie, jeśli byśmy wzięli po prostu ile transakcji dokonywanych kartami jest w sposób zbliżeniowy, to jest ponad 90%, dlatego że część kart jeszcze nie ma, natomiast terminale wszystkie i z tego punktu widzenia rzeczywiście jesteśmy liderem w świecie.